Cześć! Dzisiaj przychodzę do Ciebie z moimi obserwacjami, przemyśleniami i wskazówkami w temacie komunikacji w 2025 roku, trochę właśnie w nawiązaniu do trendów marketingowych na ten najbliższy rok. I absolutnie nie chcę Cię zanudzać i przytłaczać wszystkimi trendami, bo jest ich sporo. <laughs> Tylko wybrałam kilka z nich, które według mnie są najważniejsze w kontekście tworzenia strategii komunikacji w małej i średniej marce. I domyślam się, że słowo trend może czasem onieśmielać, może nie wiadomo jak w ogóle do niego podejść, szczególnie jak się rozwija właśnie taką mniejszą markę. I też być może dopada cię taka myśl, ale przecież moja marka jest za mała, żeby przejmować się jakimiś wielkimi trendami. To pewnie tyczy się większych marek i korporacji. No, niekoniecznie, bo trend to nic innego jak kierunek, zmiana lub podejście do danego tematu. Nie jest on takim ostatecznym wyznacznikiem naszych działań. Nie musisz każdego trendu od razu implementować do swojej marki. Jednak świadomość trendów pozwala na rozwój marki w zgodzie z dynamicznymi zmianami rynkowymi, które pewnie sama obserwujesz, że dzieją się na rynku i też na takie lepsze dopasowanie do potrzeb klientów. A przecież o to nam głównie chodzi. Cześć, nazywam się Katarzyna Mrzygłód. Jestem strateżką marki i komunikacji, która mocno wierzy w to, że sukces w biznesie zaczyna się od poznania, zrozumienia i zaopiekowania się potrzebami swoimi oraz klientów. W tym podcaście dzielę się swoją wiedzą i doświadczeniem, dzięki którym nauczysz się, jak skutecznie realizować cele biznesowe oraz komunikować się z wymarzonymi klientami i przyciągać ich do Twojego biznesu. Dlatego jeśli rozwijasz własną markę i chciałabyś nabrać większej odwagi, jasności i pewności w swoich działaniach, to ten podcast jest właśnie dla Ciebie. Mam dla Ciebie też kilka słów backgroundu, bo już od jakiegoś czasu obserwuję i czytam różne informacje na temat trendów na ten najbliższy rok. Mam swoje przemyślenia w tym temacie i jestem też w miarę na bieżąco z wiadomościami geopolitycznymi, gospodarczymi, dotyczącymi nie tylko Polski, ale też świata. Bo czy chcemy, czy nie, jesteśmy trochę od tego uzależnieni i przynajmniej warto się mniej więcej orientować w sytuacji, jaka jest obecnie na rynku. A sytuacja jest taka, że przez ostatnie kilka lat wydarzyło się sporo rzeczy, które zdestabilizowały nasze poczucie bezpieczeństwa.
Pandemia, wojna czy inflacja to tylko niektóre z nich. I te wydarzenia sprawiły, że coraz ostrożniej i uważniej podejmujemy decyzje zakupowe. Zanim wydamy na coś pieniądze, to dogłębniej się zastanowimy, czy na pewno tego potrzebujemy i co ciekawsze, u kogo dokonamy zakupu. I to jest całkiem normalne. Chcemy mieć pewność, że to będą po prostu dobrze wydane pieniądze. A dodatkowo jako społeczeństwo mamy coraz większą świadomość wyboru. Wiemy, że nie musimy brać pierwszej z brzegu oferty, ale możemy wybrać markę taką, której komunikacja, czy wartości, czy ideały, czy sposób prowadzenia w ogóle tej marki, czy budowania zespołów są najbliższe naszym. I dlatego tak dużą część trendów marketingowo-komunikacyjnych na 2025 rok stanowią hasła takie jak hiperpersonalizacja, autentyczność, powrót do podstaw, czyli strategii marki, inkluzywność czy mikrospołeczności. I przejdźmy więc po kolei przez te i inne trendy. Pierwszym z trendów jest autentyczność w komunikacji. Może się wydawać to trochę banalne. Przecież mówimy i trąbimy o tej autentyczności non-stop. Przecież ona jest cały czas jakby komunikowana w różnych mediach, u różnych specjalistów. Natomiast tutaj chcę Ci zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz, bo według badania Media Reactions 2024 przeprowadzonego przez firmę Kantara, aż 41% konsumentów twierdzi, że nie ufa reklamom generowanym przez sztuczną inteligencję. I chcę, żebyś zwróciła uwagę na to, w jaki sposób komunikujesz się ze swoimi odbiorcami. Bo jest teraz bardzo duży trend i takie zachłyśnięcie się sztuczną inteligencją. I pytanie, czy ślepo ufasz takiej właśnie sztucznej inteligencji i kopiujesz to, co ci w cudzysłowie wypluje, gdy poprosisz o napisanie na przykład nowych postów do social mediów dla twojej marki, czy może znajdujesz czas na to, żeby dodać coś od siebie, coś prosto z serducha, coś, co będzie tylko twoje, co nie będzie takim właśnie suchym, wyplutym przez sztuczne narzędzie tekstem. I wbrew pozorom lepiej na ten moment będzie się sprawdzał content niskiej jakości, bo będzie po prostu szczery. Bo ludzie mają już trochę dość sztuczności i szukają prawdziwych ludzkich historii. I ja nie mówię tutaj o tym, żeby to było jakieś totalnie brzydkie, czy niedopasowane jakoś do w ogóle stylu twojej marki. Ten content niskiej jakości to bardziej myślę o tym, że nie musi to być takie wymuskane, takie, że spędzasz nad czymś bardzo dużo czasu, poświęcasz energię, zasoby swoje na to, żeby stworzyć jakąś na przykład wymuskaną rolkę <laughs> na Instagrama, czy TikToka, czy do innych mediów społecznościowych i poświęcasz na to bardzo dużo czasu. To jest oczywiście piękne, natomiast pytanie, jak się ma tutaj ten czas i zasoby poświęcone na stworzenie takiej treści do właśnie tej autentyczności i do tego, żeby pokazywać trochę bardziej taką ludzką twarz, te ludzkie historie. I dlatego jeśli właśnie będziesz się zastanawiać nad tym, czy poświęcić 15, a nawet więcej minut na stworzenie takiej wymuskanej, pięknej grafiki na feed do Instagrama, żeby pasował oczywiście, ze skopiowaną treścią z czata GPT, czy może wrzucić nieobrobione zdjęcie, może takie po prostu surowe zdjęcie, które masz na telefonie, tylko dopasowane formatem do danego social medium, ale przyłożyć się do napisania autentycznej treści pod nie, to wybierz proszę tą drugą opcję. Drugim trendem, takim komunikacyjnym na ten rok, jest etyczne i świadome korzystanie ze sztucznej inteligencji. I w 2024 roku mocno zachłysnęliśmy się tą sztuczną inteligencją. I warto pamiętać o tym, że sztuczna inteligencja to tylko narzędzie. Narzędzie, które ma pomagać, wspierać, doradzać, a nie robić coś całkowicie za ciebie. Przykładowo w temacie grupy docelowej możesz się wesprzeć sztuczną inteligencją w zbadaniu potrzeb klientów, zbadaniu rynku, znalezieniu miejsc, gdzie są twoi klienci, ułożeniu pytań do rozmów itd., itd. Natomiast sztuczna inteligencja nie określi i nie zawęzi za ciebie twojej grupy docelowej. Nie przeprowadzi za ciebie tych wszystkich rozmów z potencjalnymi klientami. Nie możesz tego powierzyć jakiemuś narzędziu. Dlatego uczulam cię, żebyś świadomie korzystała z tych narzędzi i oczywiście wspierała się nimi tam, gdzie tylko możesz. A dodatkowo warto, abyś podkreślała w komunikacji, że personalizacja i wykorzystywanie danych, które powierzyli ci klienci, jest bezpieczne, etyczne i nie narusza ich prywatności. To zdecydowanie zwiększy zaufanie do twojej marki, bo ludzie właśnie tak jak mówiłam, są bardziej ostrożni. W dobie tej sztucznej inteligencji nie wiadomo, komu mamy ufać i czasem dobrze jest podkreślić to, że to, co tworzycie, jest etyczne, bezpieczne, nie narusza prywatności. Kolejnym, trzecim już trendem jest hiperpersonalizacja i rosnące oczekiwania konsumentów. Teraz klienci wręcz oczekują spersonalizowanego podejścia. Tego, że twoja oferta będzie faktycznie odpowiadała na ich potrzeby i rozwiązywała ich palące problemy.
I trochę tutaj też nie ma nowości. <laughs> Jakby to zawsze, znaczy przynajmniej strategzy marek i komunikacji bębnią o tym cały czas, że trzeba znać dobrze tego klienta, żeby do niego dotrzeć, żeby ten przekaz, który masz ze swojej marki, którym się komunikujesz, żeby on po prostu dotarł właśnie dokładnie do tej grupy docelowej, do której ty chcesz dotrzeć. I tutaj w tym trendzie bardziej też chodzi o to, że kluczowy będzie tutaj taki bliski i emocjonalny kontakt z odbiorcą połączony z dostarczeniem głębszych doświadczeń potencjalnym i obecnym klientom. Ci klienci chcą, aby marki traktowały ich jako indywidualne jednostki, a nie masowych odbiorców. I za tą hiperpersonalizacją idzie również spójne doświadczenie klienta we wszystkich punktach styku z marką. Nie tylko online, ale też offline. I też to trochę nie jest nowością. Jakby ja też w swojej pracy z klientami i też tutaj z odbiorcami cały czas mówię o tym, że spójność, spójne prowadzenie marki, budowanie jej właśnie w oparciu o spójne materiały, spójne treści, spójną strategię jest kluczem do tego, żeby naprawdę dotrzeć do tych klientów i żeby ta nasza marka była rozpoznawalna, zapamiętywalna i wyrazista. I tutaj naprawdę warto przyłożyć się do tego, aby ta spójność i integracja różnych kanałów komunikacji i sprzedaży była taka naprawdę zaopiekowana, bo to ona będzie kluczem do zdobycia lojalnych i powracających klientów. A z czego to wynika? Głównie z tego, że wybór ofert i produktów na rynku jest ogromny. I jeśli ktoś ma wydać pieniądze, to chce mieć jednocześnie pewność, że naprawdę mu pomożesz i musi to wyczytać właśnie z twojej komunikacji. Możesz się tu oczywiście posiłkować sztuczną inteligencją. Jednak ostateczny kształt takiej zindywidualizowanej komunikacji zostaje po twojej stronie, bo przecież to ty najlepiej znasz swoich klientów i odbiorców. A przynajmniej powinnaś. Kolejnym, czwartym już trendem jest inkluzywność, różnorodność i neuroróżnorodność jako fundamenty komunikacji. Nasi odbiorcy coraz częściej oczekują tego, że nasza marka będzie gościnna i będzie uwzględniała naturalne różnorodności, bo coraz większą mamy świadomość właśnie tych różnorodności, szczególnie neuroróżnorodności. Takie komunikaty dopasowane pod różne grupy są lepiej zapamiętywane i mają większy wpływ na decyzje zakupowe. I tutaj dobrym pomysłem na wdrożenie tego trendu jest na przykład opowiadanie historii. Aktywuje ono bowiem różne obszary mózgu, budując emocjonalną więź z marką i dobre historie są po prostu łatwiej zapamiętywane i bardziej angażujące.
I tutaj warto też, abyś zwróciła szczególną uwagę na to, w jaki sposób będziesz tworzyć grafiki dla swojej marki. Nie mogą być one nieczytelne dla osób neuroróżnorodnych, na przykład poprzez zbyt mały kontrast między kolorem tła a kolorem fontu na grafice. Czyli kłaniają się tutaj podstawy tworzenia grafik. Kolejnym trendem jest powrót do podstaw, czyli strategii marki i komunikacji. I nie ukrywam, <laughs> że uśmiecham się tutaj troszeczkę, bo moje serducho ogromnie się cieszy, że o powrocie do strategii mówi się jako o trendzie. Choć wiem, że osoby, które świadomie i z dużymi sukcesami rozwijają swoją markę, nieustannie bazują na strategii i komunikacji. I to nie jest dla nich nic wielce odkrywczego. Ta duża konkurencyjność na rynku, o której mówiłam wcześniej, może stwarzać pokusę konkurowania ceną. No bo jak inaczej się wyróżnić i sprawić, żeby klienci kupowali właśnie ode mnie? Tylko że ten strach może spowodować, jak to ładnie mówi moja mentorka biznesowa Ania Kupisz, może spowodować wykrwawienie się biznesu. No bo ileż można konkurować ceną? Ile można ją obniżać? Jeśli konkurujesz ceną, to automatycznie stajesz się towarem. A podejrzewam, że najbardziej chodzi ci o to, aby klienci kupowali właśnie od ciebie. No bo to ty masz unikatowe podejście do danego tematu, to ty masz w sobie to coś, tą charyzmę, osobowość, która przyciąga osoby podobne do ciebie. I właśnie powrót do podstaw może ci dać przewagę konkurencyjną. A ten powrót do podstaw to nic innego jak określenie grupy docelowej, zbadanie jej potrzeb, określenie misji, wizji, wartości marki, stylu komunikacji, zaplanowanie, w jakich kanałach komunikacji najlepiej się poruszać i tak dalej, i tak dalej. I nieważne, czy opracujesz to sama, czy z pomocą specjalisty. Najważniejsze, abyś znalazła czas na opracowanie tej strategii i aby bieżączka tych codziennych zadań, które masz do zrobienia, cię nie przytłoczyła i nie przygniotła właśnie tego tematu. Kolejnym trendem jest marka osobista jako głębsza wartość, a nie wyświechtany slogan. I pojęcie marka osobista, no nie ukrywajmy, jest faktycznie takie dość wyświechtane, bardzo popularne i dużo osób się tym hasłem posługuje. Jednak teraz następuje pewien zwrot. Obserwujemy, że posiadanie marki osobistej to nie tylko takie zwyczajne bycie znanym i rozpoznawanym. Coraz częściej kojarzymy markę osobistą z wartością, którą dana marka oferuje, a z którą my możemy się utożsamić. Z tym, jakie relacje są budowane wokół tej marki. I w tym aspekcie szalenie ważne jest to, w jaki sposób zakomunikujemy te wartości.
W jaki sposób pokażemy je, czy na swojej stronie, czy w social mediach, czy w innych kanałach komunikacji, czy sposobach komunikacji, ale to warto, żeby to wybrzmiało, żeby ktoś mógł faktycznie spojrzeć i pomyśleć, kurczę, faktycznie ja też tak mam, chcę pracować z taką osobą. Ale to ustalenie tego, jak i gdzie komunikować te wartości, to już jest kwestia strategii marki, o której mówiłam chwilę wcześniej. Siódmym trendem, który dla Ciebie przygotowałam, jest to, że krótkie formy wideo nadal będą królowały. I to nie jest jakieś szokujące pewnie, bo zauważamy, że naprawdę dużo osób korzysta z takich form i ta forma nadal będzie atrakcyjna i będzie angażowała odbiorców. Największym wyzwaniem stanie się tutaj jednak znalezienie pomysłu na storytelling dla takiego formatu. Przez to, że konkurencja jest ogromna, to kluczowa będzie Twoja kreatywność przy tworzeniu takich treści. No, jesteśmy trochę już po prostu zmęczeni takimi bardzo krótkimi filmami i niektórzy przepowiadają powrót do dłuższych form. Natomiast haczyki, czyli elementy takie mocno przykuwające uwagę na wideo, nadal będą mile widziane. I ciekawym zjawiskiem jest też to, że teraz coraz częściej zamiast mówić wygoogluję to, te młodsze pokolenie zaczyna mówić poszukam tego na TikToku. I to się dzieje, to po prostu się dzieje i jest jakby częścią tego trendu i tego, jak my szukamy nawet informacji, czyli już bardziej nawet szukamy tego pod kątem wyszukiwania filmów, czy ktoś nagrał o tym coś, niż to, czy napisał. Nie jest to jeszcze absolutnie totalna zamiana tekstu i nie rezygnujcie z tego, z pisania treści w zamian za nagrywanie filmów. Natomiast to jest bardzo, bardzo duży trend, którym można się zainteresować. Tylko pytanie, które mi się osobiście tutaj nasuwa, czy na pewno chcesz iść za tym trendem i cały czas bodźcować siebie i swoich odbiorców takimi krótkimi filmikami? Bo według mnie jest to trend, który swobodnie można ominąć, jeśli taka forma komunikacji nie jest spójna z tobą, z twoimi wartościami i stylem komunikacji. Ale to będziesz wiedzieć, gdy opracujesz też strategię dla swojej marki. I ostatnim trendem, który dla Ciebie przygotowałam, jest trend budowanie mikrospołeczności i ultranisze. To jest bardzo ciekawy trend, który może zdjąć z Ciebie taką presję budowania ogromnej społeczności.
Co na dużo specjalistów też zachęca do tego, ale nie wiem, czy wiesz, że budowanie dużej społeczności wokół siebie wiąże się też z tym, że tą społeczność trzeba jakoś ogarnąć, że tak powiem. Trzeba ją zainteresować czymś, cały czas być z nią w kontakcie i tak dalej, i tak dalej. I to się wiąże też z tym, że jak jesteś z wieloma osobami w kontakcie, to może cię to w pewnym momencie przytłoczyć. A mikrospołeczności charakteryzują się większą lojalnością i też aktywnością i poziomem interakcji niż szerokie, masowe grupy odbiorców. Są to osoby, które czują autentyczną więź z Twoją marką. I dzięki takiej bardziej intymnej skali mikrospołeczności dają odbiorcom poczucie przynależności i wpływu, co wzmacnia ich lojalność wobec marki, a dodatkowo wzmacnia się też więź emocjonalna między wami. I takie lojalne mikrospołeczności mogą też być genialnymi ambasadorami Twojej marki. Te osoby, które będą należeć do takiej mikrospołeczności wokół Twojej marki, mogą nieść informacje o Tobie, o Twoich usługach, produktach dalej, bo będą naprawdę przywiązane do nich i bez trudu podzielą się informacjami wśród swoich znajomych, przyjaciół, czy też wśród swojej społeczności. I to też prowadzi do tego, że koszty pozyskania klientów, lojalnych klientów, mogą być niższe niż pozyskiwanie klientów z tych zimnych, dużych społeczności. Dodatkowo warto tutaj pokusić się o zawężenie swoich odbiorców i być może stworzenie ultraniszy. Taki przekaz kierowany do tak zawężonej grupy może dać Ci znacznie lepsze efekty niż celowanie po prostu szerzej. Okej, to już wszystkie trendy, które dla Ciebie dzisiaj przygotowałam. I podsumowując, dla właścicieli małych i średnich marek 2025 rok będzie czasem optymalizacji i szukania alternatywnych dróg w sprzedaży i w komunikacji, takiej najlepiej opartej na strategii, a nie na przypadkowych działaniach. Bo koszt pozyskania klienta będzie coraz większy. Nie wystarczy już założyć, że zainwestuję w reklamę, to ktoś na pewno kliknie i kupi mój produkt. Teraz liczy się kreatywność i tworzenie treści i komunikacji, która faktycznie angażuje i wciąga. I nie musi to się dziać na wielką skalę. Wręcz przeciwnie, skupienie się na mniejszej, ale bardziej zaangażowanej grupie odbiorców może okazać się dobrą strategią. To już nie liczby, nie wielkie społeczności, a zaangażowanie ludzi, którzy czują więź z marką, będą na wagę złota. Teraz, wybacz, ale nie ma zmiłuj, <laughs> naprawdę musisz doskonale znać swoich odbiorców, żeby dopasować do nich swoją ofertę i wyróżnić się na rynku. Jednocześnie kluczowa w tym wszystkim jest autentyczność. Marki, które pokażą prawdziwe wartości i historie, będą wygrywać serca klientów.
I pamiętaj, nie musisz mieć ogromnego budżetu, żeby skorzystać w ogóle z tych trendów. Zacznij od budowania relacji z klientami na małą skalę. Na przykład stwórz zamkniętą grupę dyskusyjną, gdzie możesz rozmawiać z odbiorcami, dzielić się wiedzą, odpowiadać na potrzeby. Korzystaj z dostępnych narzędzi, jak prosty chatbot czy personalizowane maile. One już dziś pozwalają na dopasowanie komunikacji do konkretnej osoby. Ja osobiście bardzo cieszę się z tego kierunku, który w dużej mierze jest powrotem do podstaw i postawieniem człowieka w centrum tego całego marketingu. Zarówno naszego klienta, ale też nas samych. Zadbania o siebie, o to, żebyśmy my dobrze się czuli w tej naszej marce, żeby ta komunikacja była zgodna z nami, żeby współgrała z tym, co my wyznajemy, jakie my mamy wartości, jak chcemy żyć, jaki jest nasz styl życia i też styl komunikacji i żeby przyciągała osoby po prostu podobne do nas. Bo świat pędzi i będzie pędził coraz szybciej. Pytanie, jak my na to zareagujemy i czy zadbamy w tym wszystkim także o siebie. To już wszystko, co dla Ciebie przygotowałam. Daj znać, jak czujesz się z tymi trendami. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, to kliknij tutaj i zasubskrybuj mój kanał, dodaj opinię do tego odcinka, kliknij w gwiazdki albo podziel się tym odcinkiem w swoich kanałach komunikacji. A ja szczególnie zapraszam Cię do zapisania się na mój newsletter, gdzie jako pierwsza możesz dowiedzieć się o wydarzeniach, które organizuję i jako pierwsza mieć do nich dostęp. A najbliższe wydarzenia to chociażby webinar z case study czy kolejna edycja mojego festiwalu brandingu i komunikacji marki, który zrobił ogromną furorę wśród mojej społeczności, ale nie tylko. I mam nadzieję, że na nim się spotkamy, bo to jest kilkudniowe wydarzenie. Także bardzo serdecznie Cię zapraszam do zapisania się na mój newsletter. Możesz to zrobić klikając w link w opisie tego odcinka albo wchodząc na stronę sztukabrandingu.pl i tam w zakładce możesz się zapisać na newsletter i przy okazji pobrać bezpłatny kurs mailowy. Dzięki za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że był wartościowy. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się. Cześć!